Siema, ja jestem Szerki, witam was w moim pierwszym poradniku na Minecrafta 1.8.1.9, jak zrobić super komputer wypasiony, realistyczny, chyba że nie lubicie realistyczności w Minecrafcie. Dobra, pomijając ten fakt, możemy już zaczynać. Potrzebne rzeczy to stojak na zbroję, jakiś budulec, tłok, jakiś blok zasilający, skórzane spodnie i kowadła. Więc tak, zaczynamy od postawienia takich bloczków. Teraz kładziemy piston, kładziemy nasz tutaj stojak na zbroję, ubieramy go w czarne spodnie, dajemy tutaj kowadło. Budujemy tutaj takie coś na tyle kratek, już wam pokazuję. To jest tyle kratek. Raz, dwa, trzy, cztery w górę. I teraz tak, budujemy tutaj tłok, tutaj dajemy stojak na zbroję i tutaj dajemy kowadło. Teraz możemy to już zniszczyć tutaj, w taki sposób. I teraz wystarczy to zasilić. Ja to oczywiście tutaj tak przesunę i to zasilamy, ten blok redstone'a. I uwaga, niszczymy piston, nie blok redstone'a. Więc niszczymy piston, no i teraz tak, niszczymy kowadła i to rozwalamy. I powstaje nam coś takiego. Teraz budujemy tutaj dwa klocki, dajemy dwa kowadła, bierzemy, budujemy tutaj coś takiego, dajemy tutaj, o właśnie w taki sposób i zasilamy to. Niszczymy blok redstone'a. No i komputerek mamy prawie gotowy. Jeżeli chcecie popracować nad tym komputerkiem jeszcze trochę, to możecie zrobić bardzo fajne urozmaicenie. Więc tak, to jest nasz komputer. Wygląda on super, jak dla mnie, więc zróbcie sobie taki komputer w Minecrafcie. W domku na przykład, na ozdobę. Tak, tak wygląda komputerek. Teraz co możemy tego komputerka dodać? Bierzemy na przykład przycisk, tak, przycisk. Możemy go tutaj dodać jako myszkę. Tylko jeżeli robicie komputer, to pamiętajcie, że jeżeli chcecie mieć w ładnym miejscu, tak żeby ta myszka była tak obrócona właśnie w taką stronę, to róbcie komputer w tą stronę. I będziecie mieli taką ładną myszkę w tą stronę. No to oczywiście mi się nie udało, bo ja zrobiłem w taką stronę, ale to jest tylko myszka. To myszkę możemy zmienić. I tak wygląda nasz komputer. Widzicie, jest klawiatura, to jest takie zaciemnienie tego, tak to by normalnie wyglądały takie termostandy w ścianie, tak to nazwę. I to jest klawiaturka i tutaj jest ekran. Więc jeżeli ktoś po prostu chciałby taki komputerek sobie w domku zbudować, podoba mu się, to to jest komputerek dla niego. Spadaj. Slajmuś. Odejdź stąd. Sio. No i to jest komputerek dla niego.
Jeżeli filmik się Wam spodobał o komputerku takim w Minecrafcie, taki malutki poradnik. Jeżeli chcielibyście więcej poradników na moim kanale, bo to jest mój pierwszy poradnik, to po prostu zostawcie minimum tutaj 5 lajków i zrobię kolejny poradnik dla Was, jak zrobić, no nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jaki byście chcieli poradnik. Ja zrobię oczywiście swój poradnik, więc siema!